Cyriax w swoich publikacjach opisywał wiele razy, że czynnikiem sprawczym jest jednak czynnik mechaniczny, czyli duże obciążenie, obciążenie zgięciowe, dynamiczne, więc takie te historie nasi pacjenci opowiadają na co dzień. Pochyliłem się, podniosłem i to właściwie spowodowało, że pojawił się bardzo ostry ból unieruchamiający. Czyli możemy śmiało powiedzieć, że tym czynnikiem sprawczym jest między innymi ruch materiału dyskowego do tyłu, ponieważ wiemy, że ruch materiału dyskowego w czasie zgięcia odbywa się w kierunku tylnym i to odbywa się stosunkowo wolno. Jednak weźmy pod uwagę sytuację, gdzie dochodzi do ruchu dynamicznego, ruchu z dużym obciążeniem. Takie obciążenia asymetryczne mogą spowodować przepuklinę dyskową, czyli krótko mówiąc, jeśli przepuklina dyskowa, jeśli konflikt dyskowo-oponowy, dyskowo-korzeniowy, to prawdopodobnie będzie czynnikiem sprawczym ruch z dużym obciążeniem, ruch zgięciowy. Ja, y, my korzystamy z takiej, no, powiedzmy, różnicowania gęstości i y, jakości tego materiału dyskowego i mówimy o tak zwanej przepuklinie miękkiej i o tak zwanej przepuklinie twardej. Y, Cyriax na swoje, w swoich latach opisywał tak zwaną przepuklinę chrząstkową, która na dzień dzisiejszy wiemy, że praktycznie nie wytrzymałaby żadnej fali krytyki, prawda? Natomiast mówimy o tak zwanym mechanizmie jądrowym, czyli przepuklina pojawiająca się, bo dolegliwości pojawiające się po długotrwałym obciążeniu zgięciowym, powoli, stopniowo, i przepuklina twarda o charakterze pierścieniowym, czyli przepuklina, która pojawia się gwałtownie w wyniku jednorazowego zgięcia. Tak jak tutaj widzicie Państwo na rysunku, widział przepuklinę Cyriax. To są szkice, które dokonywał, no powiedzmy, w, widząc ten materiał swoimi oczami anatomicznie.